Witam Was serdecznie, moi kochani, jak zwykle na moim kanale. W poniedziałkowe, pochmurne bardzo popołudnie. Dzisiaj na Podkarpaciu u nas od rana leje, jest, jest brzydko, pochmurno, ponuro. No i powiedziałabym, to nie jest wcale złoty październik, no my jesteśmy żółtym październikiem, wszyscy jesteśmy koloru żółtego w Polsce, bo wszędzie mamy tę żółtą strefę, a powinien być złoty październik, byłoby o wiele piękniejsze, ale trudno. Słuchajcie, jak zwykle zapraszam Was do subskrypcji, jak zwykle serdecznie pozdrawiam, jak zwykle dziękuję za komentarze, jak zwykle dziękuję za to, że jesteście. Przepraszam, jeśli nie jestem w stanie na te wszystkie komentarze odpowiadać, no po prostu jest ich, jest ich dużo i nie nadążam po prostu, ale naprawdę czytam wszystkie i, i wszystkim Wam za nie bardzo serdecznie dziękuję. I zapraszam Was też na mój drugi kanał, jak zwykle, na Greenelkę. Zapraszam Was też na mój blog grynelka kropka p l. Tam wczoraj bardzo taki sympatyczny artykuł miałam o, o tych, o daktylach. Jeśli kogoś interesowałoby zdrowe, zdrowe odżywianie się, no to zapraszam. A tutaj dzisiaj chciałam trochę Wam opowiedzieć o maskach, no bo to taki temat nadrzędny w tej chwili, wszyscy te maski mamy nosić. Tutaj nie chcę opowiadać o tym, czy one są, jak się można wywinąć od tego noszenia i tak dalej, o mandatach w ogóle się tym nie będę zajmować, bo to nie na ten, nie temat na to, na ten, to nie jest temat, tylko wiecie co, tylko chciałam Wam opowiedzieć tutaj o, o tym, dlaczego one są, w jeszcze innym aspekcie, dlaczego w jakim innym jeszcze aspekcie są one szkodliwe, bo o tym, że no, powodują problemy z oddychaniem, że, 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 że ludzie się duszą w nich, no to jest inna sprawa, ale ja chciałam tutaj przeczy-, przeczytać Wam artykuł, takie fragmenty artykułu, które y, przetłumaczyłam dla Was, y, o wypowiedziach amerykańskich dentystów, którzy y, mówią, że y, noszenie maski powoduje problemy też w jamie ustnej, znaczy powoduje problemy z zębami i powoduje problemy z dziąsłami. Po prostu istnieje ryzyko infekcji, które się, które może się rozwinąć z powodu noszenia masek, ponieważ wciąż dotykamy twarzy rękoma, to już jest raz, poprawiamy tę maskę i tak dalej, żeby się nie obsuwała. To jest, to jest jeszcze ta inna sprawa, która dotyczy tych, tych, tych problemów, które już są wszędzie omawiane i były omawiane, ale właśnie to, co do tej pory były, było absolutnie nieznane i o tym się w ogóle nie mówi, to to jest to, że jama ustna jest masowo atakowana przez, przez, atakowana przez noszenie tej maski po prostu. I lekarz z Nowego Jorku przytoczył, przerwał milczenie i powiedział, co dzieje się w ustach, kiedy tę maskę nosimy. I on tutaj mówi tak, zaraz Wam powiem, jak on się nazywa. To on się nazywa doktor Rob Raimondi, jest to dentysta, współtwórca, współtwórca One Manhattan Dental, takiej dużej przychodni dentystycznej. I on to powiedział Fox News. I tutaj zacytuję Wam, powiedział tak: widzimy bardzo silne, agresywne zapalenie dziąseł u ludzi, którzy do tej pory zawsze byli zdrowi. No i widzimy też próchnicę u tych ludzi, którzy przedtem w ogóle nie mieli takich problemów, czyli jest jeszcze coś nowego, jeśli chodzi o te właśnie maski. No i on mówi dalej tak, że w międzyczasie, od kiedy właśnie jest obowiązek noszenia masek, no to mniej więcej pięćdziesiąt procent pacjentów mają problemy, począwszy od zepsutych zębów, poprzez brzydki oddech, aż po krwawiące dziąsła. A jeżeli ma się zapalenie dziąseł, no to jest bardzo, bardzo niebezpieczne po prostu, tak? No i nie należy właśnie zapominać o tym, że to jest bardzo ważne, że dla niektórych ludzi choroby dziąseł i zepsute zęby mogą stanowić nawet zagrożenie życia. I właśnie amerykański związek, który zajmuje się, te, zajmuje się zawałami, wylewami, generalnie chorobami układu krążenia. Ja Wam linki podam oczywiście jak zwykle, będą w pierwszym przypiętym komentarzu i też pod filmem w opisie. Wykazał w badaniach, że pacjenci z zepsutymi zębami i chorymi dziąsłami są dwa razy bardziej narażone na wylew po, poprzez to, że stwardniają się, że twardnieją arterie w mózgu, niż ludzie, którzy problemów z zębami i dziąsłami nie mają. I właśnie ym, to jest to. I drugie jeszcze ym, oni mówią to, że oddech, kiedy oddycha się przez usta, no to generalnie jeżeli się oddycha przez usta, to prowadzi to też do infekcji w jamie ustnej. Dentyści mówią o tym, że dentyści uważają, że noszenie maski sprzyja oddychaniu przez usta, a to z kolei prowadzi do wielu skutków ubocznych i też do infekcji w jamie ustnej, bo, bo, bo kiedy oddychamy przez nos, no to powietrze się ociepla i oczyszcza, to wiadomo, więc zanim dojdzie do płuc, będzie już po prostu innym powietrzem niż, niż to, które wdychamy, a, a jeżeli oddychamy przez usta, no to tego nie ma, po prostu od razu wszystko wchodzi nam. No to my to, to jest logiczne, to wiadomo. Ale właśnie mm, podczas kiedy nosimy maskę, no to jeszcze to się po prostu y, jeszcze bardziej to się upośledza i pogarsza to wszystko, ten cały proces. No i oni mówią, że właśnie możliwe jest, że też, że coraz większa liczba problemów stomatologicznych powodowana też jest wzrostem i rozwojem bakterii na używanej masce, no bo wiadomo, że ludzie po prostu, ja to widzę, jak, jak, jak ludzie po prostu, teraz to już wszyscy muszą na okrągło nosić te maski, więc nie widać, jak zdejmują i zakładają, ale jeszcze do piątku, kiedy trzeba było tylko w sklepach nosić, ja widziałam w sklepie, na przykład tam gdzieś w urzędzie, chociaż ja już po urzędach tak nie chodzę, ale w sklepach, no to, no to było tak, że ludzie wyjmowali z kieszeni te maski, zakładali potem znowu do kieszeni albo gdzieś tam na ręce nosili, no coś obrzydliwego. Także te bakterie się tam roz, rozwijają na tej masce. No i Profesor Denis Rancourt w swojej pracy Mask Don't Work powiedział, że, że właśnie, właśnie on tę tezę wysnuł, że to jest też tym powodowane, że wszelkie problemy stomatologiczne, czyli zepsute zęby też od tego się tworzą, tak? Bo to maski tworzą wilgotne otoczenie na ustach i wokół ust, no i tam się namnażają te bakterie, całe kolonie bakterii, a, a własny system immunologiczny po prostu nie jest w stanie się bronić przed tym już, no i dochodzi do dużych, dużych problemów, tak? Więc maski i generalnie zasłanianie ust i nosa powodują o wiele więcej problemów zdrowotnych niż do tej pory przypuszczano, tak? O tym się w ogóle nie mówi, ten problem się zamilcza, ale ten problem jest bardzo ważny i to właściwie krótki taki, moje krótkie takie na dzisiaj um, uwagi dla Was. Um, serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się kochani, piszcie, jak tam sobie dajecie radę z tymi maskami. Jak w ogóle chciałabym się dowiedzieć, jak piszcie w komentarzach, jak tam jest u Was w miastach, czy, czy jest dużo kontroli, jak to w ogóle wygląda, czy jeżdżą te szczekaczki znowu, bo na przykład tutaj w okolicy jechała szczekaczka u nas niedawno, znaczy nie tu, gdzie ja mieszkam, bo ja mieszkam zupełnie na Ubaczu, ale w takim miasteczku niedaleko mnie. Dobra, no to serdecznie Was pozdrawiam, kochani, trzymajcie się cieplutko, <clears throat> przepraszam, cieplutko, Wasza Agnieszka.